No siemano, witam serdecznie. Pierwsza paczuchę po ważnych meczach, po zrobieniu ich. Zobaczymy, może coś damy. Mieszana paczka piłkarzy. To będzie srebrna karta. Od, z Odysei normalnie. Ale nie ma fal podobno. Dobra, mieszana. Piłkarze Prime. Pania. O, nic ciekawego. To będzie Laporte. To nie będzie walkout nawet? Czy osiemdziesiąt pięć on ma? pięć. No dobrze. Dobra, lecimy. Hmm. To będzie ta Little. Kobita. Ja już raz trafiłem. Teraz jest niewymienna. Okej. I dobra. I dwie ostatnie. Dwa walkout był jeden. Jeden był osiemdziesiąt pięć, więc naprawdę spoko. A tutaj kto to będzie? A, kobietka. Rejon. Piłkarz Elektrum. Niemiec. To, co to jest? Ozil. <laughs> A, Havertz. Najlepsza paczka, a zarazem najgorsza. No dobra. Gramy kwalifikacje do ligi weekendowej. Mamy na ten moment dwadzieścia jeden punktów, z tego co pamiętam.
Nie stracić piłki. Zagranie do Chiesy.
No nie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. No spokojnie, ogarnijmy grę. Ja tu potrzebuję tylko i wyłącznie jeszcze jednej wygranej i tyle. I będziemy mieli tam chyba piątą albo czwartą rangę, coś takiego. Niedobrze.
Będzie wrzut z autu.
Nie. Kryty był. Nie no. Komu? Pojedę do domu. No Madison. Patrz, jeszcze uderzył. Za dzik. Bardzo dobrze. E! Marquinhos. Patrz no, i mnie takie coś wkurwia, nie? Jak ktoś tak robi. Albo kurwa grasz, albo srasz. Chłopie. I trzyma to, i trzyma, kurwa, kręci się jak pojebany. Betoniara. O, zapierdalaj, bo ty masz, ty masz jednak tą potencjał na wrzutki.
Nieudane. Tego jeszcze nie będzie teraz.
Interwencja, wybicie, znakomite.
Kurwa, jednak kilo.
Drużyna przeciwna odzyskuje piłkę.
Kilogramy przeważają. O, bramkarz? Kurwa, jakie zagranie. Bierz go! <laughs> Ty skurwysynu!
Mamy gola!
Ja ci dam. Będziecie mnie gonić.
Nie udało im się utrzymać przy piłce.
Nie miało tam być ogólnie kolego. Koleżanko, kurwa. Typ.
Rolfe i gol!
I widocznie to jest... To jest y, znak, żeby to zmienić. Jadą.
dziewięćdziesiąt minut nie wystarczyło. Zaczynamy więc dogrywkę.
Ale będzie zapierdalał teraz, uważajcie, bo to...
Wszyscy są już pewnie zmęczeni. Zobaczymy, kto będzie dokładał siły.
Nie, to się samo odbija, kurwa, do przodu idziesz po prostu, biegniesz do przodu i tyle.
Blisko własnej bramki.
Nie, no to czerwona.
No nie, takimi wślizgami wchodzić nie można.
Ona trzy obroty zrobiła w powietrzu.
Długo wytrzymać. Foxy w ataku mają sporo wolnej przestrzeni. Uwaga, piłka w grze!
Nie!
Tylko słupek!
Ho!
Piłka wraca w pole!
Jabany. Dobra, lecimy.
Ale na razie nic z tego nie będzie.
Pimy, zapierdalamy, się nie damy.
Nie daje się teraz zatrzymać.
O, kurwa. Trochę mi poniosło. Wstawaj, kurwa, stamtąd.
Znakomita blokada strzału.
To było... Chyba ty jesteś... Heh. No nie no, straciłem czas po to, żeby gościu sobie wyszedł w dogrywce. No pojebany typ.
Ten mecz będziemy dziś komentować w duecie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Polonia.
Pan otrzymuje się przy piłce na połowie rywala.
Uuu.
Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło.
To dobrze.
To nie koniec.
Ach, bardzo dobrze. Dobra, dajmy tam.
Świetne, filtrujące podanie.
Spokojem. No i bardzo dobrze. I tak powinno być od początku. Tu będzie bramka.
Klasę.
Tu musi być.
Pierwszorzędna główka i aż dziw, że piłka nie zatrzepotała.
O kurwa. Heh, tu z faulem będzie. No to może jednak bramka.
Było nieczyste zagranie w polu karnym. Sędzia wskazuje na wapno. Mieliśmy faul w szesnastce. Sędzia od... Tak jest!
Okej. Może wreszcie wyjdziesz. No i bardzo dobrze. Dobra decyzja. Poza tym mamy zagrane kwalifikacje. Byliśmy tutaj. Nie mylę, trzecią rangę. Lecimy od lewej do prawej tyle. No Argentina, Esio, Otamendi? Chyba tak. Tak. I kolejna. Jakaś mała paczka. Węgry, Esio, Orban. Nikt inny mi nie przychodzi do głowy. trzy, osiem, dwa, trzy. I kolejna. But. Pania P O.
Nie wiem. Kobieta. To Marta Torrejon. To już będzie duplikat raczej. To i Balde. Witaj Balde. Dobry zawodnik na początek gry, jak najbardziej. No i ostatnia paczuszka. Na koniec. Lydia N K. Co to jest? To jest w ogóle... A, Ludmiła. Ludmiła też spoko na początek, naprawdę. Dużo razy spotkałem w jakichś składach. No i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Na razie.